Siemanko, witam na kanale TerraForYou, a to jest właśnie filmik z serii Wędkarstwo. W dzisiejszym filmiku pokażę wam, jak złożyć właśnie taki zestaw na spinning. O, taki zestaw na spinning. No okej, no więc do złożenia takiego zestawu spinningowego będzie nam potrzebna przynęta spinningowa, czyli w moim wypadku taki oto rybka gumowa. Potem będzie nam potrzebna stalka, by na przykład szczupak nie przegryzł nam żyłki i żebyśmy nie stracili naszej przynęty. No i sama wędka z żyłką. Okej, no więc zaczynamy. Musimy trochę popuścić sobie żyłki. Okej, tyle gdzieś. Widać żyłkę? Średnio. No więc dobra. Więc tak, składamy żyłkę, żeby związać żyłkę ze stalką, robimy to w ten sposób. Składamy żyłkę na pół. O, tutaj tak. Składamy żyłkę w ten sposób. Dać to na pół. Dobra. I teraz chwytamy u góry i zakręcamy troszeczkę. Cyk. Zakręcamy, zakręcamy. Widzicie? Czekajcie. O, zakręcamy. Tu jest taka pętelka mała. Widać? Widać. Średnio widać, ale widać. Więc i teraz tak. Przekładamy teraz przez stalkę pętelkę. Widzicie? Przekładamy, przekładamy. Przekładamy ciach. Tutaj mamy teraz taką pętelkę, no nie? I teraz tą pętelkę dowijamy, nie, dociskamy do tej żyłki. O tutaj. Do tej żyłki, co jest tu. Tak? Trzymamy tak. I teraz tym końcem żyłki, który nam został, tu jest taki, nie używaliśmy go, to jest ten ze zdjęcia, oplatamy 4 razy w koło pętelki i żyłki. Raz, raz, dwa, ciach, trzy, ciach, czekajcie, 3 i 4. O kurde, odpiął się. 3 i 3 i 4.
Ok. No i teraz <clears throat> wystarczy przewinąć ten ostatni koniec przez pętelkę. Ciach. No i teraz zaciskamy, dociskamy do stalki po prostu. Ciach, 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 ciach. I bingo. Widać? Trzyma się mocno. Tu przy stalce, o. Mamy połączone z żyłką, bardzo ładnie. Widać. No i teraz ten już ostatni taki odstający, to, o, tą odstającą żyłkę. Sekunda, bo mi uciekła znowu. Tą odstającą, tak, no co jest? Chodź tutaj. No, tą odstającą żyłkę. O, tą, cyk. Możemy odciąć. Bo tak. Jak najbliżej odcinamy ją. Ok. Jeszcze. No i dobra. No i to już jest zamontowane. Widzicie? Ładnie. No i wystarczy nam teraz zapiąć naszą przynętę. No, zapinamy bardzo prosto, po prostu przewijamy przez tą dziurkę, chwilkę. Przewijamy, o, ten drucik. No i teraz zaciskamy go. O, tutaj. No i wszystko połączone. Możemy iść na spinning.
Outlaws, we untouchable.